Nadmanganian potasu i cukier.
O, widziałeś? Wymieszaj sobie ten cukier z tym. Też ma to do siebie, że cukier i nadmanganian potasu bardzo szybko łapie wilgotność z, wilgotność z powietrza, jest higroskopijny bardzo.
Tak, jest. Higroskopijny.
Więc jak chwilę na takim powietrzu to poleży, to potrafi złapać wilgoci i już ciężej jest mu się po prostu zapalić, nie? Ale już było blisko, choć to pomieszamy. Teraz zaprzyj się z całej siły i powinno to zaraz wejść w reakcję. Jak widzicie, nie jest tak łatwo rozpalić ogień, nie? Różnymi metodami. To, to tak jak mówiłem, fajnie wszystko i łatwo wygląda w telewizji i na YouTubach. W rzeczywistości jednak tak nie jest, bo rzeczywistość uwzględnia warunki <laughs> takie jak wilgotność, więcej cukru.
Dodaj cukru więcej. Więcej cukru. Dobra, teraz spróbuj. O, brawo!
Poszło, pięknie.
Brawo, brawo.
Pięknie płonie.
Y. Nie, nie, namęczyłeś się trochę, ale widzisz, że metoda działa, nie? Widzicie, że metoda działa.
Efekt jest świetny, bo ten